Nie wpuszczę cię, mam bardzo dużo pracy. O. Powiedziałam ci, że pracuję.
Zacząłeś dzień od rzygania?
No? Od rzygania, od srania.
Tak słyszałem, że z alkoholikami trzeba bezpośrednio.
A, wtedy jeszcze bardziej mamy to w dupie.
Rozprawę masz jutro.
No wiesz, tankowanie wozu przed podróżą to chyba nie jest najgłupszy pomysł. Myślisz, że to coś zmieni?
O czym chciałeś pogadać?
Siadaj najpierw, napij się, zjedz coś.
Myślałem, że to coś pilnego.
A wiesz, nic nie jest aż tak pilne, żebyś zapomniał o tym, że jesteś moim gościem.
Piotr, tata każe cię pozdrowić i pyta, kiedy nas w końcu odwiedzisz.
Marylka. Marylka to jest córka naszych bardzo dobrych przyjaciół, a to jest Artur Żelazny, prawnik, również mój przyjaciel, poznajcie się. I Marylka właśnie wróciła ze Stanów Zjednoczonych, z koledżu i myśli o tym, żeby studiować prawo. Może chciałbyś się wtajemniczyć trochę w tajniki tego zawodu?
Byłoby super.
Bardzo chętnie.